Wuchang miał całkiem ciężki początek na premierę. Wersja PC-towa otrzymała ogromny backlash za strasznie kiepską optymalizację. Większość graczy miał nawet problem osiągnąć 60 klatek na sekundę na totalnie najniższych ustawieniach. Deweloperom udało się po jakimś czasie wprowadzić sporo poprawek i teraz ta gra jest już grywalna. Poza samą optymalizacją była również ogromna kontrowersja związana z grupami etnicznymi Chin. Na ten temat się wypowiadać nie będę, bo to nie jest moja w żaden sposób dziedzina. Po prostu chciałbym o tym wspomnieć, bo uważam, że oceny na Steamie są mocno niesprawiedliwe właśnie głównie przez tą kontrowersję. Dodatkowo na ocenę samej gry miała również ogromny wpływ wersja Deluxe samego Wuchanga. Spora część osób, która kupiła standardową wersję gry, otrzymała również kostiumy, bronie i inne bonusy z wersji Deluxe. To już częściowo zostało w jakiś tam sposób rozwiązane przez deweloperów. Nawet w samych patch notach dodawali już różne takie wzmianki o tym, że dalej rekompensują wszystkich posiadaczy wersji Deluxe. Ja osobiście kupiłem wersję standard, dlatego też ten wątek mnie w ogóle nie interesował. Sam osobiście nigdy nie byłem fanem kupowania wersji Deluxe na premierę, bo kupujemy zazwyczaj przedmioty, których na start nie otrzymujemy. Ale to jest oczywiście wątek również na inny temat. I będzie to oczywiście, moi drodzy, recenzja samego Wuchanga po pierwszym praktycznie przejściu gry. Nie grałem w nową grę plus, grałem całą grę używając tylko topora, czyli ciężkiej broni. Zrobiłem praktycznie 100% gry, nie znalazłem tylko kilku przedmiotów, żeby kupić dodatkowe jeszcze zestawy od samych handlarzy, ale ostatecznie zrobiłem praktycznie 100% gry. I zaczniemy sobie klasycznie od grafiki i optymalizacji. Moim zdaniem Wuchang to jest naprawdę ładna gra. I choć może wydawać się nudna przez bardzo realistyczny świat, to nadal przyjemnie się na nią patrzyło. Sama fizyka drzew, fizyka liści, wody, czy też bujających się elementów otoczenia na wietrze była pięknym i bardzo pozytywnym elementem. I to po prostu pobudzało do życia tło. Nie był to tylko i wyłącznie statyczny obraz. Więc jak najbardziej sama w sobie gra była bardzo ładna, wyglądała solidnie i przyjemnie się na nią patrzyło. No ale niestety gra powstała na silniku Unreal Engine 5. No i ten silnik jest... no właśnie. Od samego początku gra działała jak totalny szajs. Po tych wszystkich patchach dało się tą grę odpalić, można było zyskać te więcej niż 60 klatek, a nie daj Boże próbowaliśmy odpalić grę na wyższej rozdziałce niż Full HD. To już całkiem zdobycie 60 klatek wymagało posiadania jednych z właściwie topowych kart chociażby. I najlepsze jest to, że nadal gra nie wykorzystywała 100% samej karty, tylko jakieś 70, 60 i przez to też klatki spadały na łeb na szyję. Te wszystkie patche, które optymalizowały grę, były mocno kontrowersyjne na swój sposób. Tutaj nie chciałbym się na ten temat wypowiadać, jest sporo filmów na YouTubie, gdzie ludzie wchodzą w głębiej w ten temat, ale tutaj przede wszystkim chodziło właśnie o obniżenie rozdzielczości natywnej, tak że gra nie będzie nigdy w rozdzielczości natywnej i przez to graczom udało się osiągać powyżej 60 klatek. To jest takie trochę mocno nie fair, no ale cóż, inaczej i tak się nie dało odpalić tej gry. Ja już, moi drodzy, obecnie jestem zmęczony samym silnikiem Unreal Engine 5. Myślałem nawet nad zrobieniem filmu na temat stanu gier z ostatnich 2 lat. Możecie dać znać w komentarzu, co o tym myślicie.
Po patchach gra działa odrobinę lepiej. Niestety nadal w wielu lokacjach klatki lecą na łeb na szyję. Im więcej właściwie jakiegoś dymu, jakiejś mgły, jakichś jeszcze dodatkowych małych elementów, to nadal czasami właśnie chrupie i te klatki spadają poniżej 60. W gruncie rzeczy gra jest naprawdę ładna, jest przyjemna, nie jest jakaś, wiecie co, przestarzała wręcz, jeśli miałbym to jakoś bardzo szybko i krótko podsumować. Prezentowała się dobrze, ale optymalizacja przez sam silnik jest jaka jest. Teraz, moi drodzy, przejdziemy sobie do gameplayu. Jest to zdecydowanie najważniejszy element tego typu gry. Sam w sobie gameplay jest cholernie satysfakcjonujący i responsywny. Czuć to, jak Wuchang płynie przez lokacje i nie jest w żaden sposób ociężała. Gra też wydaje się być odrobinę wolniejsza niż chociażby Lies of P albo Sekiro. Samą dynamikę mógłbym bardziej porównać do Elden Ringa albo do Bloodborne'a. Jest troszeczkę szybsza niż Dark Soulsy, ale nie jest tak samo dynamiczna i szybka jak chociażby właśnie Lies of P. Mamy dostęp do całkiem sporej ilości umiejętności. W przypadku Wuchanga są to dyscypliny. Dyscypliny możemy bez problemu montować sobie do broni i ich dowolnie używać. Jednocześnie, jeśli nam się dana broń znudzi, możemy założyć te dyscypliny na inną broń tego samego typu. Są one miłe dla oka, prezentują się nieźle, jeśli chodzi o same animacje, są one również przydatne w walce, ale na szczęście nie są wymagane. To nie jest tak, że te umiejętności będą zdecydowanie najlepsze ze wszystkich innych ataków możliwych dostępnych w grze. Potrafią ułatwić walkę, ale niekoniecznie właśnie strywializować. I do każdego typu broni mamy około 10 różnych umiejętności, więc też jest z czego wybierać. Zależnie od naszego playstylu możemy wybrać sobie różne dyscypliny. A sam zasób do wykorzystywania i wzmacniania dyscyplin uzyskujemy również bardzo szybko, grając agresywnie. Chodzi tutaj oczywiście o piórka. Jeśli zrobimy odpowiednio szybko unik przed atakiem, to otrzymujemy ten zasób i możemy korzystać z dyscyplin. Drzewko umiejętności ma ogromny potencjał, jest też nie najgorsze. Co prawda mamy sporo punktów na zasadzie zapychaczy, które dają nam po prostu różne statystyki, ale przez to też nie levelujemy postaci poprzez dodawanie punktów bezpośrednio za pomocą rtęci, czyli naszej waluty, a właśnie wykorzystujemy do tego drzewko. Jest to taki trochę system zbliżony do hack and slashy, chociażby Path of Exile albo Diablo. Jest sporo również umiejętności w drzewku poza samymi dyscyplinami, które rozwijają, w jaki sposób możemy korzystać z danej dyscypliny, w jaki sposób będziemy mogli atakować tymi dyscyplinami oraz jak walczymy daną bronią. Mówię tutaj o mechanikach chociażby starcia albo parowania, czyli możemy odbijać część ataków daną bronią, bądź też po prostu spierać się z przeciwnikiem i otrzymywać bardzo mało obrażeń. Poza drzewkami broni mamy również drzewko główne. No i w nim przede wszystkim mamy opcję rozwijania dodatkowych mechanik naszej postaci, magii oraz wiele innych rzeczy użytkowych. No i oczywiście największym plusem drzewka jest zdecydowanie darmowy respec, przez co możemy dowolnie modyfikować nasz build, bądź całkowicie go zmieniać bez żadnych opłat. W Wuchang również mamy najlepszy system ulepszania broni w tego typu grach.
Broń ulepszamy właśnie w drzewku umiejętności. Jeśli ulepszymy broń w drzewku, to ulepszamy całą kategorię broni, a nie tylko poszczególną jedną broń. W ten sposób możemy sobie zmieniać broń z danej kategorii, jeśli znajdziemy kolejną i nie musimy w żaden sposób martwić się tym, że będzie ona zadawać mniej obrażeń. Wystarczy tylko przerzucić kamienie czy też runy na nową broń i możemy śmiało pokorzystać sobie z zupełnie innej nowej broni. Jeśli wprowadzą jakiś DLC, jeśli właściwie zrobią nową grę i wykorzystają to drzewko, bez problemu mogą rozmieścić dodatkowe nody, które dadzą nam nowe dyscypliny, zmienią troszeczkę nasz build, zmienią to, jak właściwie walczymy bronią i tutaj właściwie dosłownie możliwości jest nieskończenie wiele. Ale oczywiście, moi drodzy, gameplay również posiada negatywne elementy. I pierwszym takim turbo negatywnym elementem są zdecydowanie ogniska w grze. Moim zdaniem jest ich zdecydowanie za mało. Miejscami musiałem przechodzić kilkadziesiąt minut samej gry, aby odkryć kolejne ognisko. Przy ograniczonych oczywiście flaszkach many, czyli takich estusach w Wuchangu. Było to cholernie żmudne, w wielu momentach zastanawiałem się, czy faktycznie chcę walczyć z danym przeciwnikiem, czy nie lepiej po prostu go zostawić i pójść dalej, żeby odkryć kolejne ognisko. I owszem, w samej grze jest mnóstwo skrótów, ale nawet do samych skrótów musieliśmy przejść kawał drogi od samego ogniska, aby móc dalej kontynuować od miejsca, w którym nam nie wyszło. Nie odchodząc daleko od samych ognisk, każdy cięższy boss nie miał przy sobie ogniska w ogóle. W wielu przypadkach, aby spróbować ponownie zawalczyć z danym bossem, musieliśmy poświęcić praktycznie całą minutę pomiędzy próbami, aby tylko dotrzeć do samej areny. Tutaj też czytałem w którychś patch notesach, że deweloperzy będą to w jakiś sposób zmieniać. Prawdopodobnie wprowadzą coś na zasadzie Mariki z Elden Ringa, czyli jeśli wywrócimy się przed bossem, to możemy ponownie zrespić się przed samą mgłą, aby ponownie wejść i spróbować raz jeszcze. To daje taki trochę vibe Dark Soulsów drugich. Na samej walce z Dark Lurkerem to musimy ponownie przecież przebiec przez cały przestwór otchłani, tylko po to, żeby spróbować zawalczyć z nim raz jeszcze. Nie mogę tutaj również pominąć faktu knock-upów przez przeciwników, czyli to, jak potrafią wywrócić naszą postać na ziemię. W Wuchang, jeśli dostajemy właściwie bułę, to leżymy przez tydzień na glebie i w tym czasie nie mamy iframesów. Dosłownie w tym czasie boss może ponownie użyć jakiegokolwiek ataku i po prostu nas wykończyć w kilka sekund. Nie wspominając już o tym, że sporo bossów ma wiele ataków, które wywracają naszą postać na glebę. Nie ma żadnej mechaniki wyrolowania z ziemi, skrócenia animacji. Wystarczy jedno takie potknięcie i praktycznie możecie już zaczynać swoją trasę z ogniska z powrotem do bossa. Na szczęście już były patch notesy, prawdopodobnie niedługo wyjdzie patch, który naprawia ten element. Deweloperzy napisali, że będą zmieniać tą animację wstawania, to, że możemy szybciej właściwie wyrolować z ziemi i przy okazji jeszcze będą skracać czas, w którym możemy wypić eliksir. No i na sam koniec jeszcze samego gameplayu pozostawiłem taki Niewygodny temat dla każdego enjoyera Wuchanga czy też Souls-like'ów, czyli bossowie i balans. I tutaj postaram się o tym trochę ostrożnie opowiedzieć, bo wiem, jak jest to bardzo drażliwy temat dla niektórych ludzi dosłownie. Osobiście uważam, że cała gra, jak i większość bossów jest zbalansowana pod długi miecz albo szybsze bronie. Całe swoje pierwsze przejście używałem tylko toporu, czyli jest to taki odpowiednik broni ciężkiej w każdym innym Souls-like'u. Większość bardziej wymagających bossów, bardziej skomplikowanych, po prostu spamowała non-stop atakami, bez nawet małego, krótkiego momentu odpoczynku. Każda właściwie walka sprowadzała się do przeczekania większości zestawów ataku na jeden krótki, odpowiedni moment, w którym mógłbym go zaatakować i oddać. Nie czułem satysfakcji z pokonania danego bossa, czułem jedynie ulgę. Ulgę, że udało mi się wyrzucić odpowiednie oczka na kostce i zmieściłem się w idealnym czasie pomiędzy jednym a drugim combo, żeby zadać jakiekolwiek obrażenia. Ja osobiście nie oczekuję, że gra powinna być ultra ciężka czy też ultra łatwa. Dla mnie liczy się przede wszystkim sprawiedliwe podejście do bossów, niezależnie od buildu, którego wybierze sobie gracz. Musiałem dosłownie biegać cały czas, uciekać, czekać, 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 aż boss zrobi jeden atak, który pozwoli mi zaatakować w plecy i jeśli po tym ataku zrobi odskok albo użyje kolejnego kombo szybszego, to nie trafię go w ogóle. Dlatego musiałem ponownie czekać, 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 aż w końcu trafiłem na ten idealny, odpowiedni moment. I teraz, moi drodzy, przejdziemy sobie do level designu. Z jednej strony jestem pozytywnie zaskoczony, jak skonstruowane są poszczególne lokacje, mimo iż gra stara się mieć względnie, w cudzysłowie, realistyczny świat. To jednak oferuje różnego rodzaju właśnie magiczne lasy, jakieś mroczne podziemia typu kopalnie, zimowe szczyty, gdzie mamy mnóstwo śniegu, nawet słyszymy ten taki crunch pod naszymi stopami, jak chodzimy. Wiele, wiele innych tego typu różnorodnych, takich bardziej fantasy lokacji wręcz. Eksploracja w wielu momentach była bardzo przyjemna i satysfakcjonująca. Nawet rozmieszczenie poszczególnych pułapek czy też przeciwników jako zasadzki miało ogromny sens. Aczkolwiek tutaj zaczynają się właśnie schody. Lokacje, mimo iż ładne i mocno zaplanowane, to wprowadzają niepotrzebny i bardzo męczący system labiryntu. Wyobraźcie sobie taką sytuację, gdzie eksplorujecie sobie jedną główną ścieżkę, aby za parę minut dojść do pewnego skrzyżowania. Macie trzy ścieżki, możecie pójść w lewo, możecie pójść w prawo, albo po prostu skoczyć dalej prosto. Przechodzicie na prawo, za parę chwil dochodzicie do kolejnego skrzyżowania, tym razem macie 6 dróg. Wybieracie sobie trzecią drogę, idziecie dalej i potem znowu przez kolejne parę minut dochodzimy do 10-20 różnych skrzyżowań dróg. I w tym momencie wprowadza to taki ogromny zamęt i irytację. Lokacje są zbyt duże, mają zbyt dużo różnych innych pobocznych ścieżek. Wydaje mi się, że gdyby podzielić większość tych większych lokacji na trzy pomniejsze, na których końcu zawsze dajemy jakiegoś mini-bossa wraz z bramą, po którego pokonaniu otrzymujemy klucz, możemy przejść dalej, to miałoby to znacznie lepszy odbiór i gracz nie czułby się mocno przytłoczony. I tutaj oczywiście nie wspominam o ostatniej lokacji w grze, przed samym końcem, przed ostatnim bossem, Bo tamta lokacja to jest czysta abominacja. Kolejnym bardzo rozczarowującym elementem są przedmioty, które znajdujemy podczas eksploracji. 99% z tych przedmiotów są to po prostu przedmioty użytkowe, których albo nie użyjemy, albo jest ich tak niewiele, że zostawimy na ostatni etap gry. I ostatecznie też ich nie użyjemy. Broni w samej grze jest naprawdę mało, dlatego ten 1% tych przedmiotów w lokacjach to są właśnie bronie, bądź też runy, które możemy wmontować do broni. I dosłownie eksploracja w żaden sposób nie nagradza. Większość, tak jak mówię, rzeczy to są śmieci, to są przedmioty użytkowe i wydaje mi się, że gdyby wyrzucić sety, zbroje, ekwipunek ze sklepów, handlarzy i wrzucić je właśnie w te miejsca, gdzie mamy przedmioty użytkowe, to zdecydowanie eksploracja stałaby się znacznie przyjemniejsza i mniej monotonna. Nie widzę sensu eksploracji, jeśli faktycznie nie mamy nic ciekawego do zebrania. Brakuje mi tutaj również sekretów. W samej grze można policzyć na palcach jednej dłoni miejsca, w których można zeskoczyć gdzieś na jakąś niższą półkę, kompletnie oddzielną od głównej ścieżki i co najgorsze, zazwyczaj nagroda w tych miejscach rozczarowuje. Są to po prostu ponownie <laughs> przedmioty użytkowe albo jakieś jedno piórko ulepszające broń, mimo iż mamy już ich nadmiar. Tutaj lokacje miały ogromny potencjał na posiadanie tego typu sekretów, ale niestety ponownie deweloperzy nie dowieźli. Podsumowując, level design był naprawdę na dobrym poziomie, aczkolwiek po prostu był zbyt zagmatwany, był zbyt labiryntowy i nie posiadał żadnych elementów, które nagradzają eksplorację. Sama eksploracja to po prostu był taki trochę obowiązek, aniżeli przyjemność. I teraz, moi drodzy, zahaczę sobie jeszcze trochę o samą fabułę, ale spokojnie, nie będę w żaden sposób spoilerował. W samym Wuchangu mamy również całkiem nieźle rozwiniętą fabułę. Głównym wątkiem jest właściwie feathering, czyli choroba, która ma różne efekty i na którą cierpią praktycznie wszyscy ludzie w danym regionie. A choroba zazwyczaj właśnie sprawia, że tracimy wspomnienia, to, że cierpimy ogromne katusze i ostatecznie przemieniamy się w bestię, która będzie pożerać ludzi. No i oczywiście nasza główna postać, czyli Wuchang, budzi się w jaskini, posiadając na sobie feathering. Ona tylko i wyłącznie traci wspomnienia, a sam feathering daje jej sporo różnych potężnych umiejętności. I naszym głównym celem wątku oczywiście jest ogarnąć, czym jest feathering, i na samym końcu jeszcze przy okazji podjąć decyzję, co chcemy dalej robić. Poza samym featheringiem oraz naszą główną postacią mamy również mnóstwo loru dotyczącego samej dynastii Ming. Na całe szczęście nie gryzie się to ze sobą zbyt mocno, są to bardziej elementy dodatkowe, które dopowiadają i rysują świat w tle. W samej również grze spotykamy mnóstwo pobocznych postaci niezależnych. Część z nich to są zwyczajni handlarze, których ekwipunek możemy rozwijać i jednocześnie usłyszymy dodatkową historię za każdym poszczególnym przedmiotem, którego zdobywamy właśnie z bossa. Część również tych NPC-ów oferuje nam całkiem obszerny i miejscami ciekawy quest poboczny. Niestety przez nadmiar postaci można odczuć lekki niedosyt. Część z tych questów wydaje się być mocno okrojona. Może być to przez rozmiar samej gry, Ciężko powiedzieć. Jest jedna rzecz, która, moi drodzy, mnie akurat nie porwała, jeśli chodzi o fabułę. Są to właśnie mocno niejasne postaci niezależne. I tutaj tak naprawdę brakowało mi dodatkowych dialogów, listów bądź przedmiotów, które pozwoliłyby mi odkryć prawdę na temat samej postaci. Bardzo często te postaci są mocno zamknięte w sobie. Ciężko jest czegokolwiek się o nich dowiedzieć i właściwie nie wiemy, czy my pomagamy komuś, czy kogoś właściwie krzywdzimy, czy kim tak naprawdę jest dana postać. Tutaj chciałbym, żeby to było troszeczkę bardziej wyjaśnione. Może nawet połączyć część wątków pobocznych ze sobą, żeby móc poznać motywy innych postaci, nawet nie bezpośrednio kontaktując się z nimi. Tak czy inaczej fabuła była całkiem ciekawa, tylko właśnie pod sam koniec zaczęła się robić strasznie też taka zagmatwana i wręcz niejasna. Sam sobie Feathering też był dosyć intrygujący i po prostu szkoda mi, że okroili część tych wątków pobocznych. I to, moi drodzy, właściwie byłoby tyle. Bawiłem się naprawdę dobrze, niezależnie od tego, czy miejscami dawałem upust swoim nerwom podczas otrzymywania kompletnie nielogicznych obrażeń podczas streamów. Nawet jeśli zdarza mi się unieść głos, czy też zwyzywać danego bossa, to nigdy nie wpływa na moją ocenę końcową samej gry. W większości przypadków właściwie podnoszę głos, bo denerwuję się na samego siebie za to, że ja popełniam głupie błędy. Moim zdaniem Wuchang jest to bardzo podstawowy soulslike, który nie wprowadza praktycznie niczego nowego do samego gatunku i wydaje się być taki mocno banalny wręcz. Twórcy poszli przede wszystkim w elementy, które sprawdziły się w poprzednich tego typu tytułach. Nie starali się w żaden sposób rozwinąć swojej produkcji. Wprowadzili sporo quality of life elementów, ale tak jak mówię, nie wprowadzili niczego nowego, czego nie było w poprzednich grach. Na pewno pozytywnie zaskoczyła mnie cena samej gry. Gra kosztowała $50 i dostaliśmy właściwie produkt na ponad 30 godzin, jeśli robiliśmy wszystkie poboczne wątki. Wuchang moim zdaniem jest naprawdę solidną produkcją. Mi osobiście przypadł do gustu bardziej niż chociażby Wukong, ale to głównie dlatego, że są to zupełnie dwie różne gry. Wukong to jest bardziej slasher, coś jak Devil May Cry, a Wuchang jest to bardziej soulslike. Nadal uważam, że Lies of P jest sporo dalej niż sam chociażby Wuchang. Tak czy inaczej, zdecydowanie polecam ograć Wuchang. Jeśli kupicie sobie na PC, zawsze możecie zainstalować moda i wtedy macie też spolszczenie. Moim zdaniem zasługuje na ocenę 6 na 10. Jeśli deweloperzy zadbają o patche i połatają wiele irytujących elementów, to kto wie, może i ostateczna ocena wskoczy oczko wyżej. Bawiłem się wybornie i na pewno wrócę do niej ponownie za jakiś czas. Tak czy inaczej, moi drodzy, z mojej strony to było tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Piszcie w komentarzu, co myślicie, piszcie jakieś sugestie, a ja obecnie żegnam się z wami. Na razie, trzymajcie się, cześć.